Znajdujemy się na osiedlu Złotego Wieku, gdzie przyglądamy się placom zabaw dla dzieci. Sprzyjająca aura sprawia, że coraz więcej najmłodszych spędza czas na wolnym powietrzu. Będąc mieszkańcem dużego osiedla, zastanówmy się, gdzie rodzice mogą zabrać swoje pociechy. Czy miejsce, które wybiorą, jest bezpieczne, czyste i atrakcyjne? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie. To jeden z najstarszych placów zabaw na tym osiedlu. Powstał on pod koniec lat 70. Został stworzony według kanonów, które obecnie są już przestarzałe i niezgodne z wszelkimi normami. Zniszczony, niebezpieczny, przetrwał do dziś. Jednym z elementów tego terenu jest stara żelazna huśtawka, krzywo zalana w betonie i nieodnawiana od wielu lat. Dowodem na to są pokrzywione oparcie i zdekompletowane siedzisko. Huśtawka pozbawiona jest zabezpieczenia. Zagrożenie stanowią też elementy konstrukcji. Piaskownica wydaje się być jedynym elementem przyciągającym dzieci. Jednak jej stan techniczny pozostawia wiele do życzenia. W pobliskim sąsiedztwie znajduje się kolejne miejsce zabaw dla najmłodszych. A tu drewniane, kolorowe huśtawki, nowoczesne zjeżdżalnie, wszystko na trawiastym podłożu. Jak widać, miejsce to cieszy się dużą popularnością i wygląda na bezpieczne. Nowoczesny plac zabaw ma również swój regulamin, który powinien być ustawiony w widocznym miejscu.
Ten plac zabaw został wyodrębniony z naszego mieszkalnego terenu zupełnie niedawno. O ile pamiętam, jakieś 2 lata temu dopiero został on wyposażony. Wcześniej było tutaj po prostu dzikie boisko dla dzieci szkolne i bardzo się cieszymy z tego, że zostały zrobione takie piękne przyrządy do zabawy dla naszych dzieci. Ja przychodzę tutaj ze swoimi dziećmi, bo mieszkam po prostu w okolicy. Lubię to miejsce, bo jest słoneczne i lubię dlatego, że jest tutaj trawa, a nie ma betonu i te zabawki wydają się bezpieczne dla naszych dzieci, dopóki oczywiście nie zostaną zniszczone, bo to się też może zdarzyć.
Czy tylko są bezpieczne, czy są również czyste i atrakcyjne te rzeczy?
Atrakcyjne są, czyste też, chociaż zdarza się, że są tam zanieczyszczone przez starszą młodzież.
Mieszkam bardzo blisko. A poza tym fajny ten placyk jest. Dosyć bezpieczny. Wyróżnia się na tle innych tutaj wśród tych osiedli. To jest jeden z fajniejszych placów zabaw.
No bo ja bardzo lubię się tu bawić, jest tu dużo zjeżdżalni, jest karuzela.
Bo można tutaj miło spędzić czas, pobawić się z kolegami, zagrać w piłkę, no i spotykać się z różnymi osobami.
No, ja tutaj przychodzę, ponieważ mam blisko, jest tutaj dużo kolegów. No i się fajnie tutaj z nimi bawię.
Jak usłyszeliśmy, nowoczesna forma organizacji terenów rekreacyjnych na nowohuckich osiedlach spełnia większość kryteriów, takich jak bezpieczeństwo, czystość i atrakcyjność.